Siema, siema, no dziś jesteśmy i będziemy testować SCP-sy. No jeżeli ktoś nie wie, co to są SCP, no to ja też nie wiem, ale tak pół na pół wiem. Tu w ogóle, co to jest? Skąd oni mają tarczę? Co to jest? Robot zakochany. A może oni... Tu jakieś biurko jest. Noś mundur. <gasps> Mam pistolet, ale ja chcę tarczę. Tutaj? O, jakiś cały arsenał broni. No, no, no. Butlę z gazem sobie wezmę, na wszelki wypadek. Coś takiego. Takie, bo fajne. Tarcza czarna. To sobie pod dwójkę dam. I jakieś... Uuu, taka ładna jest. Taka mi się podoba. Dobra, co tutaj jest jeszcze? Ło, czy ja widzę minigana? Dobra, ale nie, minigana nie wezmę. Bo to będzie za łatwe, człowieku, jak to wygląda? Co to jest? Dobra, co to robi w ogóle? Zarąbiste. Tylko szkoda, że to nie strzela kulami. Takimi armatnimi faktycznie. No ja sobie wezmę coś lekkiego. Coś takiego? Lekki karabin maszynowy. Strzelbę, snajperka, jak ona działa? No niezbyt. Niezbyt. No to pompę sobie chyba wezmę. No, to taka broń mi się podoba. Jak tutaj wrócić? Tędy? Co? A, tym portalem chyba. Czekaj, jeszcze wezmę sobie białą czapkę. No, jak ja wyglądam. Dobra, tędy się chyba szło. Dobra, jesteśmy gotowi. Możemy iść. SCP-93. Object Class Euclidic. Czyli się teleportujemy do niego. Okej, tam widzę jakiegoś ziuta. T. Z The Huntera wszystko umiem. W prawdziwym życiu też wiem, jak się to robi. Nie pytajcie mnie dlaczego. Dobra, może wezmę co innego, bo to za duże jest. O, latarka jest nawet, ty, bo on mi zaraz zeżre. Ty, co jak on może przejść przez ten portal? <gasps> SCP! Ten! Płaczek! Keter. O, ja znam tą maskę. Właśnie, co ona robi ta maska w ogóle? Może mi się zakłada i... Aha, dobra, i ona cię po prostu chyba kikuta. O, płacek. T. Ziut. Dobra. On nie jest tutaj. Co jest? Ej. Ej. Nie, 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 nie.
To cholera, on goni. On stąd uciekł. Dobra, idziemy zobaczyć, co tutaj jest. <gasps> O, doktorek! Siema. O, może lepiej to zamknę?
It is my duty in life to
Otwieraj to! A, z tego otworzę.
You are not a doctor.
Spierdzielaj. <laughs> Proszę, zamknij go. Nie otwieraj tego! Chyba że otwórz.
A tissue, a tissue, we all fall
Ej, nie ma go tu. Jest, jest, jest. Cip, cip, cip. Chodź, chodź, chodź. Frajerze.
Attention.
Ło, nie! Dobra.
Maynard. Report to Administration Office.
<laughs> Mogę to zabić w ogóle? Tak, ale bardzo dużo HP. Dobra, może faktycznie lepiej wezmę minigana, bo tą strzelbą nic nie zrobię.
Immediately.
Te potwory są zbyt silne, więc bierzemy najlepsze. Zobaczymy. O, no to nieźle, 200 amunicji w magazynku ma. Dobra. Idziemy po dziada borowego. Siema. Jest, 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 jest. To jest przypadek. O, no to zadaje niezły damage.
Posies,
Tylko to jeszcze nie jest to. Wziąłbym co innego jednak, bo jakby tym się niewygodnie strzela. Wezmę sobie. Uhuhu! Pokaż to. Nie. To jest jakaś zimowa wersja. O, mam tarczę, zapomniałem w ogóle. Dwie czapki biorę. Tu nie ma broni. Apteczka. To się przyda bardzo. Pod trójką. Dobra, i chyba coś takiego wezmę. Pojawił się potworny boss SCP. I zaraz się tam przeteleportujemy.
posies,
No! To szybko zadaje. Jeszcze ile amunicji. On się zbugował. Frajer. Dobra, jednak nie frajer. Zabijcie to! Zabijcie to zwierzę! Te, doktorku!
Oh my,
Mogę swojego ładować?
and I can sense it.
Oj, oj, oj. Ej.
It is my duty in life to rid the world of it.
No, no, no. Ej, tarcza działa, ale trochę, trochę słabo działa.
You are not a doctor.
Zabić to! Załatwię, załatwię, załatwię. Co to tam jakiś kosmita był w tle?
Posies, a tissue, a tissue, we all fall
O! Co to jest? Ej, ty!
Maintenance.
O! To za dinozaur jest jakiś.
Containment. Elevator.
Ja się będę ziomek ochraniał.
Safety.
Co to za stworzenie?
Ej, złapnę go tu! Ej, ty! Chodź tu. Chodź. Te! No, co za... Chodź tu! Idę go wpuścić. Idziemy na walkę z potworem. Słyszę go. <gasps> O ty kur... Nie, nie, nie. Zamykam to. Zabić to. Co to jest? Co to za piernik jest? Czemu to się tak drze? Mogę chyba...
Foxtrot Unit
Czemu to jest takie... Co to jest? Misiek jakiś. To jest wielki, obrzydliwy misiek.
4.
To jest ogromny misiek. Zabić to. Co to jest? Dobra. Co to jest za zwierzę jakieś? Ja to zamykam. Idziemy zobaczyć, co to jest. Boss Monster! To jest ten potwór? To jest King Kong. To jest King Kong, wiedziałem. Zabijemy go. Ja mam tarczę, nic mi nie zrobisz. Nic mi nie zrobisz, dziadzio. Nic mi nie zrobisz, frajerze. Dobra, on jest trochę dziwny.
Administration Office.
Leży. Ty, tu są czołgi, jakieś normalnie inne rzeczy. Idziemy zobaczyć. No ładna w sumie ta pistoleciarza. Zapomniałem, że ja Medkida. O, doktor Plaga. Siema. Ja bym... Co to jest? Tangumel. Siren Head jest nawet. Jakiś klas save. Może nie powinienem tu wchodzić? Chciałem wejść. Mogę tam kogoś włożyć? Au! Co jest? Wyszedłem ładniejszy. Nie, chyba nie. Doktor Plaga. Klas Eulik.
Control to Nine-Tailed Fox.
O, jest ten.
The gate disabled.
Co to jest? Keter. No, nawet podobny.
D9341.
SCP 096. Coś tam jest. Co to? Właśnie, jeszcze jest ten. Orzeszek. Siema. Jest jeszcze wyżej.
Nie ma tu nic. No, to wychodzimy stąd. Żadnego SCP tu nie ma. Sorry za katar. Okay.
We would like to advise all surviving personnel do not attempt exits, safe area or go into one of the many evacuation shelters inside the facility.
Dobra, tu nie ma nic, to jest scam. O! Tramwaj! Pociąg zjadacz. 200 co 15 sekund może być więcej. <gasps> Pociąg!
Announcement to all personnel.
Zjedz mnie!
The lift to Gate B has been locked down to ensure the safety of the upper areas of the facility.
Dobra. Chyba sobie na tym zakończymy ten odcinek. Zanim ten pociąg nie zje, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Please remember to stay inside the evacuation.
A!